Siemano, witajcie, z tej strony Wojtek i ze mną jest ponownie.
Ja, Kuba.
W dzisiejszym odcinku Kuba będzie mi rozkazywał, co mam robić i będę musiał to wykonać. No dobra, Kuba, jak sobie zaczniemy?
Zaczniemy sobie od Daryla. Weź sobie Daryla.
Ze skinem?
Jak chcesz.
To ze skinem.
I wybierz sobie knockout.
Tak. Dobra, coś jeszcze?
I macie wygrać.
Mamy wygrać, dobra.
Macie wygrać. Ale możesz ile chcesz zabić i nie musi, i możesz ile chcesz zginąć. Tylko musicie wygrać.
Dobra, jeżeli chcecie więcej odcinków z Brawl Starsa, to zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie. Już pierwszy odcinek na kanale, możecie oglądać. Dobra, a my lecimy. Tutaj będzie trudno. Nie mam tutaj za łatwych przeciwników, to nie. To jest Shelly, ta nowa Squadbuster. Oczywiście wszystko będę mówił w tym odcinku, który już na kanale jest.
A powiedzmy karę, jak Wojtek nie wykona zadania.
O, dobra. No to Kuba, powiedz, jaka będzie kara. Może ty powiedz?
Będziesz
Oj.
musiał wziąć plasterek cytryny i polizać go. Nie będziesz musiał go zjeść, ale musisz go polizać chociaż dwa razy.
Oczywiście to wszystko będzie po odcinku.
Po odcinku
Te kary będą wykonywane.
będzie niestety wykonana. Jak nie wykonasz jednego zadania, to już masz.
Może będziemy nagrywać, jak te kary wykonuję, bo będą różne kary, nie tylko takie.
Nie będzie tylko taka kara.
My będziemy to oczywiście nagrywać. Zostałem sam na Tika. No ale jeżeli on to wysyła, no to nie będzie łatwo przeżyć. No dobra, licz. Pierwsza kara to z tą cytryną.
No, z cytryną to już.
Dobra, może teraz to jakoś... Dobra, to co teraz?
Dobra, to teraz może sobie wejść. Weź sobie, może weź sobie Barleya.
Jakie zadanie? Jaka?
Ale jak chcecie skinka wybrać, po pierwsze.
Może? Dobra, to jaki?
Skinek będzie rycerz.
Dobra.
I wydarzenie
<clears throat>
to będzie zbiór klejnotów.
I co mam zrobić?
I masz uzbierać 10 klejnotów, chociaż musisz zebrać 5 klejnotów.
Ale mogę je stracić?
Możesz się stracić. Nie musisz z nimi być do końca, ale możesz się stracić.
Dobra, mogę je stracić. Dobra.
Jak wykonasz zadanie, to nie będziesz musiał wykonać następnej kary.
Czy tamtej z tą cytryną?
<laughs> Nie będziesz musiał jej wykorzystać. A już następnie nie będzie takich ułatwień, że na przykład musisz się oblać i nie ma już takiego, że jak wygrasz tą rundę, to już nie musisz zrobić tego.
No, kurde, ja chcę to wziąć. Dobra, mam 3, mam 4. Jeszcze jedna mi została.
To ci zaliczę.
Nie możesz umrzeć.
Kurde, żeby właśnie nie stracić tych klejnotów. A jak wezmę 4, to będzie mniejsza kara, jak za te 4?
Jak za 4 to może tak być. Tak może być. Będzie jakoś mniej, będzie jakaś większa troszkę kara. Że będziesz musiał 3, a za 4.
Czy mniejsza? No, bo teraz uzbierałem właśnie 4. A jak mi się nie uda tych 5, bo tam te 4 uzbierałem. Że jak tych 5.
No to 4, no to będzie. Będziesz musiał 2 razy polizać cytrynę.
A nie coś innego?
A w sumie będziesz musiał ugryźć skórkę od banana.
Kurde, to nie są najlepsze kary. Mamy odliczanie. Jakby tego gościa teraz zabili.
Dobra. Jak wygrasz, nie będziesz musiał robić kary z cytryną. Jak teraz wygracie. Możecie umrzeć.
Mam 2.
Nie będziesz musiał wykonać kary z cytryną.
Bo to wygramy.
Nie musisz wykonać kary z cytryną.
A za te 4 to co? Bo będzie jakaś na pewno kara, no bo tych 4 to nie uzbierałem.
Będzie kara, że będziesz musiał ugryźć skórkę od banana.
Aha, dobra.
Mówiłem.
No to teraz.
Teraz najpierw możesz sobie weź kolta.
Jack Colt ze skinem.
Możesz sobie wybrać.
No to ja chcę może skin.
Nie ma żadnego znaczenia. I weź sobie napad.
I co mam zrobić?
I z napadem, wiesz co masz zrobić?
Mhm.
Musisz to wygrać.
Wygrać. A muszę coś obić z sejfu? Czy...
Będziesz musiał. Nie będziesz mógł tylko bić w safe. Nie możesz bić w przeciwników.
Co?
W safe możesz.
Tylko w safe.
Tylko w safe możesz walić. Nie możesz przeciwników, nie możesz bić.
No to nie jest najlepiej.
Muszą ci zrobić
Bo jak ja się tam przedostanę?
to jakoś. Dobra, to mogę ci to ułatwić, że możesz zabić przeciwników tylko 5.
Tylko 5. Dobra.
5.
Tego jednego. Ja go nie zabiję, jakby co.
Zabiłeś go. Tutaj widzę. Tu kto kogo zabił.
Zaraz wykorzystam sobie te 5, no bo dolecę tutaj. Drugą tego Franka chcę sobie zabić. Ja nie wiem, czy mi się uda. Dobra, zabity jeden.
Ale Spajka ci się już nie uda.
Ale jeden zabity, to jest ważne.
Ale musicie to wygrać. Moje jedyne zadanie, musicie to wygrać.
A, jeszcze mówiłeś wcześniej poza odcinkiem, że muszę jeszcze coś obić tego sejfu.
No, z tym sejfem, tak.
Muszę chociaż trochę obić. Obiłem, obiłem!
Obiłeś, widziałem.
Nie wiem, czy tam dokładnie, ale chyba coś obiłem. Nie jestem tam pewny.
Musisz chociaż zabrać sejfowi 2 HP.
Chociaż...
Albo 4 HP musisz zabrać sejfowi chociaż.
Kurde. Nie uda mi się.
A ile ja zabrałem? Zabrałem coś czy nie?
Dobra, nie musisz, możesz ile chcesz zabijać przeciwników.
Dobra, ale chyba teraz właśnie uda mi się. Dobra, obiję mu.
Dobra, masz trzy, dobra, cztery widziałem, cztery zrobiłeś. Nie musisz gryźć skórki.
Banana. Ale tą cytrynę niestety muszę polizać.
Musisz. Bo jak będziesz dużo ginął, to wiesz, co się stanie.
<clears throat> No wiem, nie mogę też dużo ginąć.
Będzie cofany jednak. Jak będzie ponad 10 zginionych, to wiecie, co się stanie. Kara zostanie przywrócona.
Ja nie wiem. A ile ja zabiłem? Ile ja zginąłem?
No to zobaczymy zaraz. Chyba dużo, chyba więcej niż nawet 10.
I teraz się przekonamy.
Czy będzie kara przywrócona z bananem? Zobaczymy zaraz.
Ja tutaj trochę biję. Staram się bić.
Dobra, wygracie to.
5, 4, 3, 2, 1.
Zobaczymy.
Czy ja zginąłem więcej razy niż 10? To się zaraz okaże. 9 razy!
9, masz szczęście.
No naprawdę.
Masz szczęście, nie musisz gryźć skórki, ale musisz cytrynę polizać.
Dobra. No dobra, słuchajcie, jeżeli na dzisiejszy odcinek to będzie wszystko.
Masz tutaj jeszcze star dropika otworzymy.
No. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Brawl Stars, to zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie. My się z wami żegnamy. Cześć!
Tutaj możemy jeszcze.
O, jeszcze tutaj będzie coś do odebrania.
Dobra, to jeszcze na chwilkę jeszcze. Trochę przełoży.
Epic.
Epic, o, 100 do Spike'a.
O, i 100 kredytów.
No to dobrze.
Dobra, to my się z wami żegnamy. Cześć!
Cześć.